Cześć, dzisiaj kolejny piękny poranek. Śpiewają ptaki, pieją koguty. A ja wstałem rano i chodzę po okolicy, bo zbieram listki pierwszych dzikich warzyw do pokazania studentom dietetyki. Niestety w niedzielę, ale no, pracujący studenci też nie mogą w inne dni. Także zobaczymy, co już wylazło. Wyszedł gajowiec żółty. On zakwitnie dopiero gdzieś na początku maja na żółto. To leśny gatunek, ale też można, podobnie jak spokrewnioną jasnotę, skubnąć czubki do gotowania na różne potrawy. Wyszedł ziarnopłon wiosenny. To drobna roślinka, ale liście bardzo smaczne o tej porze roku. Pod koniec kwietnia zrobią się gorzkie, a w tej chwili można je zbierać nawet w małych ilościach jeść na surowo. Natomiast ja zwykle odgotowane, pogotowane i odlana woda, która usuwa protoanemoniny. W ogrodzie wychodzą mi też pierwsze listki czosnku niedźwiedziego. Już takiej wielkości, że można sobie zbierać. Ale trzeba uważać, żeby nie pomylić z tym zimowitem, który jest trujący i też już zaczął wychodzić w tej chwili, tak? Zakwitają też pierwsze pierwiosnki. Na początku pierwioski bezłodygowe, których dziko w Polsce prawie nie ma, ale to w ogródkach hodowane z zachodu Europy. Mają jadalne liście i jadalne kwiaty. Zaczynają też kwitnąć żywce o smaku rzodkiewki, rzeżuchy, blisko spokrewnione z rzeżuchą, nawet obecnie zaliczany do rodzaju rzeżucha. Żywiec gruczołowaty, rzeżucha gruczołowata. A tu jeszcze pośród kwitnących śnieżyc, które są bardzo trujące, miodunka, miodunka ćma, jadalne liście i kwiaty. Co prawda zawiera niewielkie ilości alkaloidów pirolizydynowych, toksycznych dla wątroby, ale kwiatuszki to spokojnie można w większych ilościach nawet. I tutaj szczaw zwyczajny też malutki wychodzi już. Zakwitły też pierwsze fiołki jadalne. Można wrzucać do zup, do różnych sosów. Robić z cukrem takie po prostu lukrowane kwiatuszki. Obudził się także jeż. Jaki kochany. W tamtym roku domki rozstawiliśmy do zimowania i rzeczywiście przychodzą jeże. A tu specjalne domki dla jeży, gdzie jeże mogą zimować.
Pióra dzięcioła. I pięknie kwitnące, właściwie już przekwitające wawrzynki. Bardzo trujące. Zrobiłem kiedyś o nich osobny filmik, ale tak pięknie ozdabiają właśnie las wczesną wiosną. W tym roku kwitły w lutym, bardzo często na początku marca. Tutaj w naszym klimacie kwitną, w tym roku wcześniej. No i pierwszy żonkil zakwitł. Niesamowite. Dzień Świętego Dawida, 1 marca był 2 dni temu, kiedy się właśnie żonkile nosi w Walii, ale tam zawsze jest miesiąc wcześniej. A w tym roku normalnie jak w Wielkiej Brytanii. W marcu żonkile. I pięknie już kwitnie dereń jadalny. Mam nadzieję, że jakieś mrozy go nie zetną jeszcze. Pięknie.